There'll be consequences I keep this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's not.
Siemano ludzie, z tej strony Maxium. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie w... Tak, kolejny odcinek z Maxium Moda. Tak, wiem, że się bardzo cieszycie. Nagrywam go też dosyć późno. Dlaczego to mówię? Bo aktualnie jestem chory, nie było mnie w szkole, ale nie miałem się nagrywać. Postanowiłem sobie zrobić parę deków do MTG. I w tym odcinku mieliśmy w planach oswoić tego słonia jeszcze sobie muzyki podgłośnię. O, tak, jest ok. No, co ja chcę zrobić? W ogóle co nam było potrzebne do tego sedni? Jak my to znajdziemy? Tak, gdzieś tutaj dosłownie ta skóra. Oj, sorry, tak przesunąłem mikrofon, na kabel nacisnąłem. O, już jest ok. L, E, A, leather, leather. Nie, jak to się nazywa ta słoniowa skóra? Hide to jest, hide. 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 I z hide można zrobić tak. Tego chesta H. Trzy wełny, dwa sztabki i tak. Trzy wełny. Żelazo tu jest. Wełny mamy. Kojarzę, że mieliśmy wełnę. Nie mamy, okej, nie mamy wełny, więc ruszałem po wełnę. Takie co? Tak będzie chyba bezpieczniej, żebyśmy sobie zrobili nożyczki. I bez sensu się wróciłem. Ja, ciach, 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 ciach. Aj. Jej, jej. Slon. Czy nasz slon nie uciekł? Nie powinien uciekać, nie, on jest dobrym słoniem. Ogólnie mamy bardzo dużo trzciny cukrowej dookoła. Jany, jabłuszka. Cześć słoni, dzisiaj cię oswoimy. I zbudujemy jakiś prowizoryczny domek i farma. Farma będzie nam potrzebna. Nie, farma na żarcie i ten. I chata dla słonia jakaś. Poobrzynam wszystkie owce. Będziemy potrzebować bardzo dużo wełny. Łaj, węż, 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 serpent, stój. Aj, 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 ale lagi. Tak, bach. W ogóle options, video settings, rendering distance, no taki. Do 9 mogę sobie zmniejszyć. Serpent, won! Oż ty świnio, atakujesz mnie. Ja, jeszcze mnie otruł jakaś świnia. Aj. No super, w ogóle jeszcze tego strusia można sobie zamordować. Ty, skurczybyku!
Ale go ochrzaniłem. Dom. O, tam jest dom. Łaj, kręcimy się w dupie. <laughs> Kręcimy się w dupie, tak. Nie, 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 nie kręcimy się w dupie. O, Janek, to... Jany, nie, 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 człowieku, nie gin. Tego dziada to ja się boję. Może ma 50 mniej HP, ale się go nadal boję. Tak, musimy lekko słoń teraz pomordować. No. Stój, skurczybyku. Wow. Aha, potrzebujemy jednej skóry, okej, dobra, coś mi starcza. A co to jest? To jest bambus? Royal Palm Log. Czyli palmowy log. Why? Nie do lawy, nie do lawy, nie jest do lawy. Okej, chyba mnie dobrze słuchać, tak sądzę. Zmienię sobie lekko ustawienie mikrofonu i teraz montuję dźwięk, czyli tam wyszuszam szumy. Tak, wyszuszam szumy. No kurczę, Edziu, nie hałasuj! Moment, jak to się wszystko robiło? Tutaj potrzebuję, aha. I skrzynek będę potrzebował jeszcze, bo chcę jeszcze to zrobić. Chyba. W ogóle mam za szybką myszkę. O, tak. Jeszcze raz przypomnijmy sobie. Tak, okej. Tak. Tak. Tak, tak. Tak. Nie. Jest błąd. Tak? Nie, o, hajt jest. Aha, okej, Marek. Bez żelaza. Mhm. Czyli tak. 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 Na odwrót. Nie, nie na odwrót. Było dobrze. Bez żelaza przecież. Sam mówiłem, że bez żelaza. O, jest elefant chest w końcu. Jak się robiło zasiedzenie na słonia? Tak, tak. Tak? Nie, tak. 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 I tak? Nie. Mhm. Aha, już wiem, okej. Clear. Tak. O, Iron Flagpole. Tak. Nie. Tak, nie, tak, nie, nie, nie. Tutaj wełna. Tutaj skórka. No, jest. Ciekawi mnie, jak mi tego słonia oswoi. Nie, nie, nie. Kurde, rób się noc. O, jest, mogę iść spalić, dopóki potworów nie ma, fajnie.
Mamy to, ale jeszcze nie pójdziemy oswajać słonia. Zbierzemy trochę drewna na tam domek dla niego. Przy okazji zrobimy sobie miecz fajny. A mam te Giant Swords, co były w tej serii fajnej? Nie, nie ma gigantycznych swordów. I bardzo lubię katany, nie lubię mieczy, lubię katany. Katany są lepsze. A w ogóle co ja? Time to strike, aha. Time to strike! Strike, strike, strike. Tak, zbierzemy lekko drewno, tak w tym odcinku zrobimy bardzo dużo. Te skurczybyki chcą mnie pozabijać. Z tego royalowego z drewna. A, tego wszystkiego się nie robi deski. A co to? Jej skurczybyk ode mnie! No, zabiję go, nawet nie zauważył kiedy. Zatem tak, zatem jest problem, bo drzewek nie mam żadnych. Mamy łopatę. Tak, mamy łopatę, dobrze zauważyłem. I co ja z tej łopaty mógłbym <laughs> zrobić teraz? Się tak zastanawiam, bo mam kryzys. Nie wiem, co mogę zrobić. O, wiecie co? Wykorzystamy tutaj tą ruinkę. To już nie jest daleko od domu, to może... Idź, gadzie jeden podły! Tam mam drzewo. Idziemy tam, gdzie są drzewa. Znowu żarcia nie mam, dobra. Idę te pozarzynać. Skurczybyki. Wracamy się do domu, czekajcie. M. Waypointy. No, skorzystamy z teleporta. Okej, musimy mięsie upiecz. Mięsie upiecz musimy. Elephant harness. Uja, uja, uja. Tak, teraz jak myślę, co zrobię, jak tam rozwiążę ten problem już. O, jest kuket. No, jeszcze jeden bym chciał. Albo dwa, żeby było na zapas. Dziękuję. No, jeszcze jeden kurczaczek. To jest raczej struś. To jest kuket. Ostrich. Rough ostrich. Dziękuję. I biegniemy. Oszczędzajmy jedzenie. Albo nie, biegniemy na hama.
Aj! Biegaj, biegaj, biegaj. O, już mam dużo, dużo tych serc naszych. Edziu, nie biegaj, cichu. Ciszkaj. Dobra, tam jest dużo, dużo sporo drewna. No słoniu głupi, co ty robisz? Jak można być takim idiotą, słoniu? Gdzie ten słoń? Dobra, nie ma go, umarł. Zakładajmy śmierć. O, jest zebra. No, ale rybki, nie ma rybek. Szkoda. Co jest boar? Co to jest? To jest dzik. Boar, no mówię dobrze, to jest boar. Okej, musimy pozaczynać te świnie. Głupi, głupi, głupi. Gdzie on jest? Żygnął czymś w ogóle? Czy to jest magia? To jest... Mamy żelazo, mamy żelazo. Walniemy sobie crafting table'a i brakuje nam drewna, żeby zrobić żelazny kilof. Kocham to. Kocham to uczucie. Teraz długo nam się będzie ścinać drewno. Okej, dziękuję. Rzekł drewnem. Zrobimy deski. O, co to są za odgłosy tam w oddali? Jamy. Tak, mamy już dużo patyczków. Teraz możemy kilof co najwyżej zrobić. Nie, to już jest węgiel. Dark Emerald. A z Dark Sticksów co można zrobić? Dark Emerald. Dark Emerald. Co można z tego robić? Obsydianowe szkło. No zobaczymy, co z tego zrobimy. Ojeju, to jest ten. Shop patrz. Żygnął skórą. Futerkiem żygnął. Już to jest futerko. A z futerka możemy dostać te fajne rzeczy. O, jest jeszcze jeden. Jaki skurczybyk! Zając, zając musi zginąć. Da. No. <laughs> Jaka szybka śmierć. White horse. Dziki horse. Ale luck. Raw, critical. Ja, super. Okej, ścinę. Okej, ścinamy drewno. Musi być go dużo.
Może walnę cięcie tutaj? Nie, nie, nie. Będę robił cięcia, nie będę taki zły. Bo wy tak lubicie oglądać, jak ktoś ścina drewno. Ja wiem, ja wiem. Bach, dziękuję. Okej. <clears throat> Nie wiem, tych drzewek to chyba mało zetniemy. Bo z tego już jest dużo desek. Tutaj już będzie stak desek. Tak się mam jakieś 2-3 staki tych desek. O ja nie. Już mam mało żarcia. Mhm. O, sadzonki będziemy mogli w dżungli posadzić. Nie w dżungli, tylko w tym. Na pustyni, o. W ogóle tak, o. Jednego kobla mogę walić. Ile mamy już drewna? 23. 23, tak jeszcze nam brakuje, jeszcze nam brakuje trochę. Kiedyś pójdziemy tam, może. Tam jest Entian, jak się przestraszyłem. Myślę, że to jest jakiś silverowy szkielet czy coś. Ale mnie nie atakował, więc to nie mógł być jakiś silverowy szkielet. No, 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 rośnijcie drewno. Janny, jaki lak. Ja, świetnie, Minecraft mi się zawiesił. O, świetnie. Okej, no tnij się drewno. O, Janny. I kolejne ścięte. I tego drewna już jest 40 tych palków. Tepamy się do domu, tam tyle po prostu. Okej, jakoś tak mało zagrodę dla tego słońca zrobimy. No, jest tyle drewna, ile chciałem. Okej, tak. Tak. Nie, ten słoń jest jednak lekko przestrzenny, więc bezpiecznie będzie to tak zrobić. Na wysokość raz, dwa, trzy, cztery. Tak, na wysokość 5 kratek to aż będzie. No, ten słoń jednak swoje waży. Swoje rośnie jednak. Duży słoń musi mieć duży dom. Tam, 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 tam. Okej, tym, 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 tam, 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 pam, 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 pam. Ja myślę, że to nudzi to budowanie, stawianie bloków przestrzennych.
Tak. I z tego ogólnie bym chciał zrobić dach. To nie będzie tam jakiś wytwór wyobraźni czy coś tam. To nie będzie piękne, to ma być użyteczne. Okej, bech. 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 Pięknie, to jeszcze te deseczki walniemy. I piękna zagroda dla słonia jest gotowa. To jeszcze jakieś pochodnie. Dziękuję. Pięknie. Tak, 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 tak. No jest nawet okej. Może być. I teraz trzeba wziąć tak. Tak, tak. I teraz te furnasy trzeba porobić. Biznesy. Raz, dwa, raz, dwa. Ej. O Janes. No ale kupa. Nie no jak się robiło? Tak się robiło? Tak, o Jany. Dwa, świetnie, marzyłem o dwóch. Bach. Marzyłem o czterech. O, jakie deseczki. I następnego dnia oswoimy słonia. Pech, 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 pech. No załamałem się, powiem. I pewnie zaraz się zrespią potwory, będę musiał iść z nimi walczyć. O Jany, szybko, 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 stawiaj bloki. Bach. I to będzie dom naszego słonia. Tak sobie nie wyobrażam, jak ja tam im wjadę przez te furtki malutkie. No ale okej, zaraz zobaczymy, jak to ma. Aha, ja tutaj mam miniony? Pod jakim... Czekajcie, opcja? Nie. Mod options. Options, Launcher, Snapper Controls. O, P. Dynamic Light. M. To minionsy chcę, żeby były pod Z. Nie, Z też jest zajęte. Q. Nie, Q też jest zajęte. P. P też jest zajęte. O! Nie. I. No, i jest wolne. Okej. To mamy back to I. Make dinner, ha ha ha. I. Znaczy to B, ha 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 ha.
Ho, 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 ho. Ale czyni zło. Okej. Okay. Bo, ho, ho, ho. Never mind. Ja, ho, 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 ho. Mam master stat. Jestem masterem dla tych minionów teraz. I teraz idziemy oswoić swoje. Mamy różkę minionów. Bach, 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 bach. Ej, wy skurczybyki. O kurde, głód mnie bije. Wypracować mi tam. Tu chodźcie. Pan jest chory. Ła, jest jeden kurczak. Co wy tutaj robicie? Nie, niewdzięcznicy. Niewdzięcznicy. O, oni umieją te kopalnie kopać. I masz strip mine. Nie, i... Strip mine, aha, nie tak, co się tak tego nie robiło? Delete. Nie, nie, zostaw! Nie, tu, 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 tu. Nie strip mine, tu. No to żegnijki co macie. Ła. Nie, Janek to się robiło, żeby oni kopalnie kopali. I... O, tak. Nie X. Tak, kopcie kopalnię. No, miniony będą kopać. Fajnie, że jest ten mod. Pamiętam, jak kiedyś tak jeszcze nie nagrywając się bawiłem minionami. Slon. Nie warchotaj na mnie. To, że jesteś głupi, daj się złapać w pułapkę, to nie moja wina. To znaczy, jak się do tej pułapki wypchnąłem. Czekaj, slon. Masz. Hej, łap to, łap to. No stary. Hej. Masz chleb, może. Hej, stary, no to masz to. Jak się oswaja słonia? Co słonie lubią? Jabłka słonie lubią. Wszystkie pieprzyłem. Głupi słoń, głupi, głupi. Głupi, głupi, masz po ryju, masz, za kar... O, patrz, jak te miniony super kopią. Okay. Do odważnych świat należy. Moje wszystkie rzeczy, jest jakaś moja różdżka minionowa, mam ją w ręku już, okej, fajnie. Okej, tam są moje kryształki jakieś. Czyli co ze słonianiki. Świetnie.
Dom, tam jest dom, okej. Idę miniony popędzać. Zaraz będę miatał piorunami. <gasps> Miatam w was piorunami. Kurde, to mi głoda marnuje. Ale one dzięki temu szybciej kopią. Okej. Idziemy pozbierać żarcie. Mam chyba jeszcze jeden chlebek. O, ja muszę go tam zostawić. Do domku. A z czego się tutaj... Mam jeszcze coś do żarcia w ogóle? Ja, świetnie, no tutaj... Jakieś żarcie, jakikolwiek, nie wiem. O, z seedsów może się coś da upiec, nie. Fajnie, nic nie mogę zrobić. No cóż. Może pozostało nam oglądać pracę minionsów. Przeekscytująca praca minionsów. Przynajmniej ktoś pracuje. Tutaj. No to okej, widzowie, do następnego odcinka. W następnym odcinku stworzymy farmę, żebym mógł co jeść. Poza odcinkiem pozbieram trochę żarcia. No to cześć.